Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blogkopyra.com. W serii Żebyście wy nie musieli, Tyskie, edycja specjalna, kanał sportowy. Sport Lager. 4,6% alkoholu. Tyskie jest partnerem kanału sportowego. No i rozumiem, że jest to specjalne piwo, czyli już można powiedzieć, że jest pierwszy sukces, bo pójściem po linii najmniejszego oporu byłoby po prostu nalanie Tyskiego do puszek z etykietą kanału sportowego, tak jak było ze szklankami, na które nakleili naklejki. No i tyle, nie? Boże, jak ja żałuję, że ja tych szklanek wtedy nie kupiłem. Przecież to by było takie złoto teraz z tą ohydną naklejką i zrobić takie piękne intro, jak nalewam do tej szklanki, gdzie ta etykieta się, gdzie ta naklejka się odkleja, no to by było takie złoto, ale niestety. Ach, no trudno. Ale no, człowiek był głupi, no. Człowiek był głupi, mówi tam, żałował te tam kilkadziesiąt złotych za ten zestaw. Trzeba było brać, jak dawali. Potem szybko zniknęły. No ale nic, kto mógł wiedzieć, że tak się to rozwinie, że w każdym sklepie za rogiem, czyli w Żabce, pojawi się piwo praktycznie no, drugiej największej marki piwa w Polsce. Przez wiele, wiele lat Tyskie było pierwszą marką piwa w Polsce. Natomiast jakiś czas temu przegonił, no czy dobre już pewnie nie wiem, czy nie z 10, ale z dobre 5-6 lat temu przegonił je Żubr. Wcale nie tam Żywca przegania Żubr, tylko przegonił Żubr Tyskie. Ale jakoś się tym nie chwalono zbytnio. W każdym razie, no jednak taka marka z portfolio kompanii piwowarskiej, marka premium, tak? To nie jest jakiś tam Wojak, to nie jest jakiś tam, no nie wiem, no Lech nawet, nie? Który się kojarzy ze sportem, tylko Tyskie, o. To tylko też świadczy o tym, jak wielki sukces odniósł kanał sportowy, bo no, nie boją się w kompanii piwowarskiej, że idąc na taką współpracę może się zdarzyć, że no nie wiem, nagle jakiś fuck up i kurka, będziemy musieli się wycofywać z tego, nie? Zrywać współpracę i tak dalej. Oczywiście to wszystko się może wydarzyć. <laughs> Wszystko jeszcze przed nimi, ale jednak uznali, że jest to na tyle bezpieczne, że Idą w to, nie? Czyli na pewno większym sukcesem jest to kanału sportowego, że to piwo się pojawia. Z drugiej strony można powiedzieć, jest to taki trochę pomysł na troszkę odmłodzenie jednak marki Tyskie, nie? Która świadomie lub nieświadomie zaczęła być taką marką na poziomie żywca, żeby po prostu starzy ludzie to pili, nie? <laughs> Więc tu mam wrażenie, jest takie odmłodzenie. Jeżeli chodzi o opakowanie, no muszę powiedzieć, że podoba mi się. Nie oglądam kanału sportowego, ale oczywiście wiem o jego istnieniu. I jest to naprawdę fajne opakowanie. No, nie ma porównania z tymi szklankami, nie? Które były rzeczywiście, to był obciach, nie? Tutaj naprawdę siary nie ma. Jest to zrobione fajnie, z rozmachem, z pomysłem. No, muszę powiedzieć, podoba mi się. Piwo jasne, alkohol 4,6. Normalne Tyskie ma bodaj ponad 5, 5,1, 5,2, jakoś tak. Kiedyś miało 5,6, ale teraz w sumie powinienem to sprawdzić. A to nieważne. Dam tutaj dopisek, ile ma to Tyskie. W każdym razie ma mniej. Ma mniej, czyli że no, jest takie bardziej sesyjne. W sumie już sam fakt wypuszczenia przez Tychy czy przez KP piwa poniżej 5% alkoholu należy docenić, bo tych piw po prostu jest bardzo mało na rynku. Składniki. Podany pełen skład. Woda, słód jęczmienny, chmiel, wyciąg chmielowy i naturalny aromat chmielowy. Wartość energetyczna 40 kilokalorii na 100 ml. No to chyba to oznacza, że to jest dziesiątka, desitka. No to jak na desitkę dość sporo tego alkoholu. Czesi potrafią zrobić desitkę, która ma 3,8 alkoholu. No ale zobaczymy, czy będzie puste, czy nie. No i mamy też podane, ważone i rozlewane w, patrz pierwsza cyfra numeru partii, 1 browar Tychy, 2 browar Poznań, 3 browar Białystok. Do mnie trafiło z browaru Tychy, czyli myślę, że jak na piwo tyskie najlepiej, tak? Czyli tyskie z Tychów, a nie gdzieś tam z Białegostoku, ale pewnie, znaczy pytanie, ile tego zostało wyprodukowane, nie? No bo wiadomo, że tyskie normalne jest warzone we wszystkich browarach, ale być może, że kanał sportowy tylko w jednym browarze, nie wiem. 3,50 w Żabce, no to jak na Żabkę to jest po prostu jak za darmo praktycznie. Bardzo tanio, bardzo tanio. A zatem zobaczmy, czy jest sens to w ogóle próbować, nie? Żebyście wy nie musieli, ja spróbuję. So far wygląda to nieźle. Jest jakiś zapach. Jest jakiś zapach, bym nawet zaryzykował tezę, że chmielowy.
Złociste, klarowne, dość obfita, drobnopęcherzykowa, śnieżno-biała piana. Może też lekko jabłkowy. I to mi przywodzi na myśl skojarzenia z Lechem Easy. Polecam, jeżeli ktoś nie oglądał. Czyli być może, że tu jest ten... Tam też był aromat. Być może to jest ten sam aromat. Ten sam aromat chmielowy, który pachnie dla mnie jabłkiem. I to nie jest jakieś super. To nie jest nieprzyjemny zapach, ale nie pachnie tak do końca chmielem, nie? Pachnie bardziej no tak jabłkowo. Aczkolwiek to nie jest aż tak dojmujące jak w przypadku Lecha Easy. Dobra, spróbujmy. No jak można było się spodziewać, jest lekkie, ale jest jakaś goryczka. No dobra. Jest jakiś posmak taki korzenny. No to piwo ma jakiś smak. Jest dość wodniste, wiadomo, to jest desitka, ale jak na desitkę z koncernu, no ma goryczkę, ma goryczkę w trzecim łyku. Ona jest taka, to nie jest wysoka goryczka, ale jednak jest. Przez myśl mi przemknęło, czy nie porównać tego ze zwykłym tyskim. Być może jeszcze będzie okazja, ale no wydaje mi się, że jakąś goryczkę ma. To nie jest oczywiście jakiś tam wysoki poziom, ale też nie można powiedzieć tak jak przy Lechu Easy, że to jest po prostu totalnie bezgoryczkowe piwo. Nie. Nie no, ma goryczkę. Ma goryczkę, ma leciutki posmak korzenny, taki chmielowy. Jak na desitkę to ma jakąś szczątkową słodowość, więc powiem wam, nie jest źle. Nie jest źle. Pewnie wynika to też z tego, że jest to piwo świeże, tak? Czyli ono dopiero co wjechało do żabek, więc póki jest świeże, pewnie jest okej. Natomiast jak już będzie tam w tych, to będzie, no nie wiem, czy akurat w żabkach ono będzie zalegać, pewnie może nie będzie zalegać. Nie wiem, jakie są plany wobec tego piwa, tak? Czy to będą je warzyć non-stop, czy to jest jakiś taki jednorazowy strzał, powtórzą za jakiś czas, nie mam pojęcia.
Natomiast powiem tak, póki jest świeże, to pewnie jest do wypicia. Oczywiście cały czas się obracamy w kręgach międzynarodowy jasny lager, no może z pewnym, w którym kierunku możemy patrzeć na czeską desitkę. Czyli na piwo o ekstrakcie 10 stopni Plato, 10% ekstraktu wagowo, o niższej zawartości alkoholu, którego można wypić do meczu, dajmy na to kilka, nie? I takich piw w koncernach, w ofercie koncernów polskich brakowało bardzo. No owszem, jakiś czas temu robiłem degustację piwa Żatecki Svetly Leżak 3,8. Więc coś już tam się zaczęło dziać, ale tych piw po prostu brakowało strasznie. W Czechach praktycznie każdy jeden browar ma desitkę w swojej ofercie. U nas niestety raczej to szło w kierunku takim, że nawet piwa podstawowe to były takie jak mocne w Czechach, nie? A piwa mocne w Czechach, piwa mocne w Polsce to były takie jak w Czechach to na święta ważyli tylko, nie? Więc myślę, że ruch w dobrym kierunku. Sporo było głosów o tym, że hurdur Jan Śpiewak zaskarżył kanał sportowy do prokuratury i Tyskie, bo oni promują alkohol sportem, nie? No ale wydaje mi się, że tutaj to nie jest powiedziane, że sport plus alkohol, tylko oglądanie sportu plus alkohol, a to jest zupełnie, myślę, inna kwestia. Więc powiem tak, no nie powiem, że jestem jakoś zaskoczony, ale uważam, że jest to dobrze zrobiony produkt. To znaczy, świetne opakowanie i piwo nie odrzuca. To nie jest case Lecha Easy, którego po prostu nie jestem w stanie, nie jestem sobie w stanie wyobrazić okoliczności przyrody, w których on mógłby mi smakować. Natomiast to, <clears throat> no nie mówię, że na meczu, bo ono jest za mocne jak na mecz, w taki, wiecie, na stadionie, bo tam musi być 3,5% alkoholu. Ale gdybym był w jakimś pubie i oglądał mecz i tylko to by było na kranie, to myślę, że dałbym radę. Ale żebym sobie kupił do domu, <laughs> no to nie, <laughs> no to nie. Ale nie, no myślę, że generalnie wyszło nieźle. Komu brak takich lekkich czy lżejszych, no bo umówmy się, 4,6 to nie jest aż tak mało. Mówię, Czesi potrafią zrobić 3,8 z desitki alkoholu, to myślę, że temu kanałowi sportowemu, bo chyba tak się to piwo nazywa, Tyskie Kanał Sportowy, przejdźmy, jesteśmy na Tyskie Kanał Sportowy, jesteśmy na ty, to oczywiście ma do tego nawiązywać. No ten Sport Lager, myślę, że jakoś tam się znajduje, tak? Odnajduje w tym, znaczy spełnia to, co powinien, nie? Myślę, że wstydu nie ma <laughs> w odróżnieniu od akcji ze szklankami dla kanału sportowego, wręcz przeciwnie, jest raczej Tyskie dla nas zrobiło, jesteśmy na wielcy. No, nie da się ukryć. Piwo się broni i myślę, że ekipa kanału sportowego może być zadowolona. Ciekaw jestem, jak to się będzie sprzedawało. Myślę, że Tychy, znaczy KP i Tyskie też mogą być zadowoleni z tej współpracy, a mówię, jak będzie, to się okaże. Znaczy, powiem tak, wstydu nie ma. Wasze zdrowie.